Witam wszystkich. 19 września, sobota. Ostatni dzisiaj był u nas lot konkursowy z miejscowości Kowalów. 190 km do nas. Piękna pogoda, byłem u kolegi na locie. Próbowałem coś tam nagrać, ale <laughs> skasowało mi się w połowie, także nie chciałem dawać jakiegoś urwanego kawałka. Gołębie ładnie siadały. Kibicowałem tam naszym gołębiom, które zostały podarowane koledze. Gołębie szły z kierunku, bardzo mnie to cieszyło. Może nie siadły w pierwszej grupie, w czołówce, ale siadały fajnie, nie były gdzieś przewiane. Dla mnie, amatora, fajny widok, podobało mi się. Co u nas? U nas po lotach <laughs> nie lotujemy, ale siedzą u nas dwa gołąbki z Opolskiego. W poniedziałek otworzymy, odbudują się, także myślę, że pójdą spokojnie do właściciela. Z jednym mam kontakt, z drugim nie, bo na TPS-ie nie ma TPS-u, bo już ktoś ogołocił. Też właśnie dziwię się, że ktoś to robi. Nie wiem, 5 zł chyba kosztuje TPS, no ale to chyba dla każdego jakiegoś hodowcy <laughs> jest trofeum. Także u nas w koszach, tak jak mówiłem, tu widać, leży sobie zmęczona samiczka. Ja będę może podawał oddziałów z Opolskiego. I tutaj druga. Rozdzieliłem je, żeby się tam nie dziobały, tylko żeby odpoczęły. Kierunek mają do domu wspólny. Jedna ma trochę dalej, druga bliżej. Także w poniedziałek, myślę, że w poniedziałek je z rana otworzę, jeśli będzie ładna pogoda, i niech sobie lecą. Tak dodam jeszcze tylko tyle, że u nas jak te gołąbki wejdą, to człowiek się stara odbudować. Podajemy jakąś tam glukozę, dobre jedzenie, konopie, nie żałuje im, świeża woda. Nieraz nawet częściej mają, dzisiaj jeszcze wymienimy papier, ale częściej może zaczynam od nich karmienie niż od swoich gołębi, ale <laughs> zniesmacza mnie tylko nieraz kontakt z hodowcami, gdzie no, traktowane są gołąbki po prostu jak mięso armatnie, często jak śmieci, że jak nie potrafi przylecieć, to niech nie przyleci. To i tak trzeba go zlikwidować, usunąć, jak nie potrafi lecieć. A fajnym przykładem było to, była u nas samiczka z Częstochowy, która się zawiesiła u nas na polocie, siedziała u nas 2-3 dni. Otworzyłem, doszła w środę do Częstochowy. Pan zadzwonił, bo nakleiłem, nie miałem z nim kontaktu, nakleiłem na TPS-a swoją naklejkę z numerem telefonu. Gołąbek się w domu odbudował, w sobotę poszedł na lot, drugi na gołębniku. Także nie ma reguły, nie chcę się wymądrzać, bo nie lotuję, ale często warto dać szansę tym gołębiom po prostu. No, każdy ma chwilę słabości.
Teraz ten okres pierzenia. Każdy karmi po swojemu. Jedni myślą, że już, znaczy sądzą, że jeżeli się już loty zakończyły, to już jest po temacie, można odpocząć. Ja chociaż nie lotuję, myślę, że teraz gołębie muszą mieć wszystko. Siemię lniane, ostropest, słonecznik. I jeszcze dodatkowo konopie, karma pierzeniowa ekstra. Ja bardzo mało używam pszenicy i nawet fajnie, że pan w sklepie mi podpowiedział pierzeniowa ekstra bez pszenicy, bo pszenicę dostałem od wujka ponad rok temu, bardzo mało jej zużyłem. Karma wygląda, myślę, wyśmienicie, naprawdę. No i do tego te moje dodatki. Oprócz tego dajemy jeszcze ryszpady, jęczmień. No, te rzeczy chyba nie trzeba za dużo przedstawiać. A z dodatków to na czym bazujemy? Drożdże piwne, eukalipsa na drogi oddechowe. Myślę, że bardzo dobra rzecz. O tym produkcie za chwilę powiem. <clears throat> Nie wiem dlaczego, ale też skupiam się mocno. Aminosol to jest takim w okresie rekonwalescencji taka mieszanka paszowa uzupełniająca dla gołębi. Myślę, że nieduże pieniądze. Warto w tym okresie pierzenia. Myślę, że gołębie też są osłabione. Raz w tygodniu można, myślę, wydaje podać. I teraz ustąpiły już opały. Do wody dajemy probiotyk, zwykły probiotyk. Dwa razy, raz w tygodniu, 2 dni pod rząd taka herbatka. A dlaczego pokazuję Tricoli? Tricoli, podpowiedział mi kolega Bogdan, to jest do indywidualnego jak gołębie, coś widać, coś się z nimi dzieje nie tak. Zwalcza, oczyszcza wątrobę, krew w ciągu kilku dosłownie godzin. Kilka gołębi postawiło mi to na nogi. Warto poczytać o tym produkcie. Nic z tego nie mam, ale polecam, bo jeżeli 100 chyba 20 zł, duży wydatek, 100 tabletek, ale nie trzeba wszystkim gołębiom podawać, tylko tym, który coś się dzieje. A co jeszcze chciałbym powiedzieć? Pan podpowiedział mi w sklepie też ten produkt Gastrocid. Może nie będę za dużo o nim mówił, ale jest antybakteryjny, przeciwpasożytniczy, taki wykrztuśny, zapach mega, bo to są takie olejki eteryczne i naprawdę oczyszcza te drogi oddechowe i zwalcza też koksydiozę, rzęsistka i wszystkie inne te choróbska, ale do tego potrzebny będzie nam olej, a olej czosnkowy można kupić, ale wydaje mi się, że można poświęcić parę chwil i zrobić to samemu. Ja tu sobie skroiłem prawie całą główkę, taką malutką czosnku i zwykły olej.
Rzepakowy. Miałem taki akurat i zawsze sobie sam robię. Zaraz go wrzucimy, czyli na litr. Wydaje mi się, że najlepiej by było dać z 3 główki. Ja tutaj na niecałą szklankę dałem średnią główkę pokrojonego w czosnku. I teraz tak, zakręcamy go i zapominam o nim na 14 dni. Po 14 dniach odlewam ten olej i jeszcze raz zaleję ten czosnek, ale tylko połową. I te 14 dni i wszystko. Resztę no, wyrzucam, ten czosnek już jest bezużyteczny, ale tu kolega był u mnie i dałem, <clears throat> to jest trochę przypylone od gołębi, dałem mu powąchać, to powiedział, że zupełnie inny zapach niż ten ze sklepu, chociaż oczywiście nie krytykuję tego ze sklepu, ale ja stawiam na to, żeby mieć swój i mówię, do drożdży piwnych też nam się on przyda. Ok. Jest jeszcze kilka dni, że jest pokrzywa. Dwie garście sobie dzisiaj nazrywałem jak najmłodszej pokrzywy i zalewam to wiadereczko. Najlepiej, żeby to było w plastiku. Tu będę miał koneweczkę, myślę, że jakieś 3 litry, czyli po literku na każdy pojnik. Zaraz to przyciśniemy jakąś miseczką, żeby to nie odstawało. I tak spokojnie sobie do jutra ona postoi. Rano odleję i podam <clears throat> to gołębiom. U nas tak chyba u każdego gołębie przepierzają się, niektóre gołe szyje, ale jeszcze chcą latać. Myślę, że nie natrafimy na przygody z jastrzębiem. To zaraz je puścimy. Pójdą dzisiaj na oblot samce i gołębie młode. Zejdą, zawołamy, nakarmimy i puścimy samiczki. W pojniku herbata, czyli to już jest dzisiaj drugi dzień, jak dajemy tą herbatę. Po oblocie one sobie zejdą, wypiją tę herbatę do końca i dopiero dopoimy czystą wodą, a jutro rano pójdzie dla pokrzywa. Także otwieramy i startujemy. No lecimy, chłopaki. Lecimy. Lecimy dalej. Gołąbki się kąpały. Także jak unoszą się w górze, nie ma tyle kurzu, pyłu. Nie wypłaszam je w jakiś tam sposób. Niech sobie po swojemu każdy wystartuje. Tutaj tak jak już kiedyś mówiłem, żeby nie było nerwówki. Przy oblocie to przysłaniam, gdyż na ten przedział zawołamy zaraz samiczki. One już wiedzą, że tu mają przyjść. Chodźcie, laski. Zachęcimy tylko troszeczkę.
I po przylocie gołębi młodych i samców pójdą one na oblot. No dziś samotnie będą latały, ale jutro za to będą latały. Chodź tutaj jeszcze, chodź bosa, chodź. Tak jest. Teraz otworzymy gołębie młode. One sobie spokojnie dojdą do samców. No, łobuzy, co jest z wami? Lecimy. Chodźcie. Lecimy. Poleciały wszystkie. Przysłonimy widełki, żeby nas nie robiły w konia. Gołąbki odeszły. Są dość wysoko. Nie lubię oblotów w sobotę i w niedzielę, tylko dlatego, że szkoda mi tych gołębi, które przychodzą gdzieś z lotu zabłąkane. Ja je z chęcią przygarnę, odbuduję, tylko no nie lubię tej sytuacji takiej właśnie później kontaktu z hodowcami, którzy no nie bardzo to wszystko jakoś tak, moim zdaniem przynajmniej tak jak to powinno być. Gołąb młody, czyli głupi. A, szkoda słów. Oglądamy ładnie z Migusią, nie Migusia? Hej. Ja nie lotuję, nie lotowałem, ale mówię, też się nie chcę wymądrzeć na temat tego wszystkiego. Ja tylko powiem, co mi sprawia frajdę. Sprawia mi frajdę opieka nad tymi gołębiami. Tutaj są, widzę chyba gołębie młode. I zaraz dobiją do nich te gołębie stare, bo puściłem w dwóch grupach. Ale one zaraz się złączą, znajdą się. Obserwując gołębie przez rok, ponad rok, myślę, że dobre 60-70% to jest chyba sukcesu, to są drogi oddechowe, które jeżeli są w 100%, wszystko z nimi jest ok, to gołąb chodzi jak Pershing dosłownie. Musimy mu to ułatwić. Nasze gołębie, myślę, że dzisiaj nie jest gorąco, to tak godzinkę spokojnie pochodzą. Całego tego oblotu nie będę nagrywał. Tak jak mówiłem, tutaj koledzy przyjdą młode gołąbki, tu zejdą samce, przepędzimy, puścimy samice.
I tak to będzie fajnie. Też chciałem tylko dodać, że to, co ja tam mówię, co podaję, to jest, tak jak już kiedyś powiedziałem, czyli to, co ja uważam za stosowne. Każdy niech robi po swojemu, ale każdemu życzę wszystkiego dobrego i sukcesu w nadchodzącym sezonie i także w podsumowaniu tego sezonu lotowego czy opieki. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć.